Złocienieckie klimaty przedstawiają afrykańskie rytmy, jubileuszowa wystawa, święto brygady, święto Drawy, ważny dzień dla żołnierzy, odpust parafialny. Nad Drawą w Złocieńcu zaprezentowali się niecodzienni goście.
Dzisiaj mamy cudowne spotkanie z niesamowitymi artystami z Senegalu. Jest to taki projekt w ramach większego projektu, w ramach takiego festiwalu West Pomerania i dzięki współpracy z Urzędem Marszałkowskim, ale też z Czaplineckim Ośrodkiem Kultury wymieniamy się przez cały tydzień z zespołami artystycznymi prawie z całego świata. U nas byli Meksykanie 2 dni temu, natomiast dzisiaj mamy cudowny, fantastyczny, niesamowity, energetyczny, niepowtarzalny zespół z Senegalu.
Przyjechali artyści z takiej małej, maleńkiej wioski, która ma znakomite, bardzo długie tradycje i te tradycje tak naprawdę tutaj będą prezentować.
Co było wyjątkowego w tej imprezie?
Te rytmy pobudzają zupełnie inne wibracje w ciele człowieka, więc warto posłuchać, nawet jeżeli nam pozornie wydają się obce.
Zabawa toczyła się swoim rytmem. Nasze nadleśnictwo nietypowo obchodziło stulecie polskich lasów państwowych.
Otwieramy dzisiaj jubileuszową wystawę poświęconą stuleciu Lasów Państwowych i mamy przyjemność właśnie prezentować tutaj w środku miasta, na Deptaku Złocienieckim, wystawę fotografii naszego pracownika Andrzeja Bejgera. Od lat pasjonuje się fotografią przyrody, zwierząt i tutaj mamy całą serię naszych złocienieckich zwierząt. Żubrów, rysi, wilków, łosi, do wszystkich tak naprawdę gatunków, które możemy spotkać w Polsce, to w Złocieńcu tutaj ich mamy dostatek.
Chcę się dzielić z tym, pokazuję to też na swoich mediach społecznościowych, te swoje spotkania, żeby też tutaj społeczeństwo oswoić, że mamy takie piękne zwierzęta.
Przed wystawą odbyło się ciekawe spotkanie.
Dzisiaj miałem prelekcję w kinie Mewa, gdzie mogłem opowiadać o tych pięknych zwierzętach, które widzimy tutaj w kadrze, w aparatu.
Co dają takie wystawy?
Myślę, że przybliżają też naturę tych zwierząt. Nie wszyscy ludzie wiedzą, że takie w ogóle zwierzęta tutaj w okolicy są, a myślę, że to fajnie, żeby to wiedzieć.
Naturalnie wspaniała wystawa. Złocieniecka Druga Brygada Zmechanizowana obchodziła swoje święto. Tradycyjnie była to okazja, aby zwiedzić koszary i skorzystać z przygotowanych atrakcji. Co sprowadziło uczestników na to wydarzenie?
Przede wszystkim stara miłość do wojska od małego. Zawsze mi wojsko imponowało. To jeżeli mam okazję, a tu mieszkam, no to sobie przyjdę tak jak dzisiaj, bo to nasza wspólna sprawa. Nie tyle się dzisiaj mówi o bezpieczeństwie, no to jest właśnie to, prawda? Dzieci zainteresowane, może z nich będzie jakiś generał.
Podała pistolet ten i ściela się. Zobaczcie.
Niektórzy byli w tym miejscu pierwszy raz.
Mimo że urodziłam się w Złocieńcu i blisko do Budowa, ale pierwszy raz jestem tutaj. Właśnie przyjechałam do wnuczki, wnuczka zaprosiła nas.
Widzę te stare kominy, to już to jest taki symbol.
Nareszcie zobaczyliśmy z bliska te kominy.
Jak człowiek wjeżdża, to od razu te kominy są.
Za mundurem wszyscy sznurem. Święto Drawy w tym roku miało wyjątkowy rozmach.
Nasze święto, wesele naszego miasta, fantastyczne wydarzenie, które od 9 lat cieszy, raduje naszych mieszkańców. Włączała się bardzo dużo organizacji, stowarzyszeń, klubów sportowych. Rewelacyjna organizacja, doskonała motywacja. Ja bardzo dziękuję pani dyrektor Złocienieckiego Ośrodka Kultury, bo to jej dziecko, to jej pomysł na to wydarzenie.
Mamy takie wspólne wesele miasta. Witamy Królową Drawę, która co roku do nas przypływa o tej samej porze. Królowa przywozi wszystkim mieszkańcom Złocieńca piękne życzenia. Mieszkańcy na tę okazję przygotowują różne prezentacje artystyczne, przygotowują różne programy, przygotowują różne stroje, smakołyki. Każdy chce się zaprezentować królowej, dostać od niej dobre życzenia, no i oczywiście chce być zauważony przez tę królową. Więc sporo różnego zamieszania, sporo różnego przygotowania, które tworzy, myślę, niezwykłą atmosferę, taką właśnie naszą lokalną.
Co było tego dnia najważniejsze?
Ja myślę, że integracja.
Wyjątkowy utwór Śrubki pana Michała.
Ja myślę to, że każdy, kto nie ma okazji na co dzień ze sobą współpracować, może się przedstawić, może się pokazać i zarazić właśnie tym uśmiechem i taką radością.
Jego uśmiech i energia normalnie jest oszałamiająca. Słuchajcie, dzieli się z wami swoim uśmiechem i swoją piosenką. Wielkie brawa!
No są tłumy dzisiaj, co jest niesamowite, więc no tylko przyjść i się bawić.
Na scenie zaprezentowali się artyści z najwyższej półki.
Dzisiaj wszystkich mieszkańców będzie bawił zespół Enej. Oczekiwany, bo już dawno nie mieliśmy takiego formatu, takiej gwiazdy.
Bardzo długo go też słuchałam, jak byłam młodsza, po prostu z rodzicami, jak gdzieś jechaliśmy.
Święto Drawy z dobrym nurtem muzycznym. Tradycyjnie w naszej gminie uroczyście obchodziliśmy święto Wojska Polskiego.
Bardzo ważne wydarzenie dla każdego, myślę, że Polaka, dla każdego młodego obywatela, starszego, podkreślające, że ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek.
Jak wyglądały uroczystości?
O godzinie 9 w kościele pod wezwaniem świętego Augustyna odbyła się uroczysta msza, a tutaj uroczystości upamiętniające odwagę i bohaterstwo żołnierzy Wojska Polskiego.
Nie zabrakło naszej młodzieży.
Uczestniczyliśmy w tym święcie, ponieważ trzeba uczcić poświęcenie osób, którzy bronili kraju. Musimy być świadomi tego, że dzięki tym osobom teraz żyjemy w wolnym kraju, możemy spokojnie spacerować po ulicach, chodzić do szkoły.
i spełniać swoje marzenia.
Pomnikowe wydarzenie. Także w sierpniu jedna ze złocienieckich parafii obchodziła swój ważny dzień.
15 sierpnia przeżywamy uroczystość Matki Bożej Wniebowziętej. Tutaj naszej patronki, czyli imieniny naszej parafii świętujemy. I liturgicznie w kościele, ale też tanecznie przy jedzeniu, przy dobrej i fajnej zabawie. W tym roku udało nam się ogarnąć, przygotować zarówno tą część do jedzenia, czyli popcorn, frytki, wata cukrowa, chleb z ogórkiem, takie podstawowe rzeczy, ale również tą część taką zabawową, czyli ścianka wspinaczkowa, dmuchańce, malowanie buziek, tatuaże, animacje wraz z oazą rodzin, takie integrujące rodziny.
Co podobało się najbardziej tym młodszym uczestnikom?
Wszystko. Muchańce i wszystko. Pójdziemy na malowanie twarzy, na zabawy, na wszystko. No ale nie wiemy jeszcze, co będzie. Zamki dmuchane. Byłem dwa razy na zamkach dmuchanych.
Był to także czas na wdzięczność.
Za słowo księżom dziękujemy, które nam głoszą i wzmacniają nasze podejście do wiary.
Tego dnia żegnaliśmy też księdza Łukasza, który przychodzi do jednej z poznańskich parafii.
Tutaj na 3 lata w serduszku, no bardzo, bardzo takie silne, dobre, pozytywne znamie wycisnęły na sercu, bo naprawdę no, dobrze się tutaj czułem i ta dzisiejsza frekwencja też, te łzy, te wzruszenia, samo to, że obecny był i chór, i schola, i zespół, i wszystkie właściwie wspólnoty w środku wakacji zebrały się, wiem, że niektórzy z wakacji powracali, no żeby po prostu się wspólnie uściskać i powiedzieć sobie no, do zobaczenia.
My świętujemy, ale troszeczkę jest nam smutno. Powiem, że bardzo jest nam smutno, ponieważ ksiądz Łukasz no, odchodzi. No tak, taka już jest wola. Tak księża mają, pracują na parafii, odchodzą, ale przyzwyczailiśmy się. To też był nasz opiekun, opiekun Galilei.
Nam jest smutno z tego powodu, bo ksiądz wikariusz bardzo nam pomógł, rozbudował naszą wspólnotę ministrantów, ale też się cieszymy z tego, że może gdzieś to swoje szczęście oddać w innej parafii.
Impreza z powołaniem.